No. I gdy na koniec, po, <clears throat> po tych paru miesiącach, e, ja już miałem jakieś spostrzeżenia, jakieś wnioski, pytania, e, no to udałem się do swojego, do lekarza, e, do, na konsultację i powiedziałem mu o tym wszystkim, o czym chciałem. No to efekt jest tego taki, że dostałem skierowanie do wszystkich możliwych specjalistów, do neurologa, kardiologa, do psychologa, do psychiatry, do chirurga, do laryngologa, do okulisty, do jeszcze paru. Generalnie do wszystkich, do kogo się tylko dało, dostałem skierowanie. Ach, pomyślałem sobie, no ładnie, ja tu mam po prostu kilka trochę uwag i się okazuje, że lekarz jest kompletnie bez, bezradny, kompletnie. I odsyła mnie dalej. Przeszedłem przez tą drogę. Przeszedłem. Przeszedłem przez tych wszystkich specjalistów, nie? Była to droga niełatwa, niepozbawiona wybojów, aczkolwiek do przejścia. Przeszedłem ją. I na koniec tego wszystkiego, po tych tam paru tygodniach, bo też badania różnej maści porobili, i na koniec tego wszystkiego wylądowałem z taką, o, z taką, z taką, nie? Ster, stertą recept. I tak popatrzyłem na to, mówię, ku, no nie, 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 reklamówkę dziennie, no nie, nie, nie. Jedne tam wszystko, to na krążenie, to na ciśnienie, to na to, to na to, to na to, to na spokój, to na yy, nie, nie, tak, nie, nie. Więc popatrzyłem na to, mówię, nie, nie może tak wyglądać, że ja będę to żarł. Nie? No i przy czym wciąż pozostawałem z bardzo wieloma niewyjaśnionymi pytaniami, bo nie dostałem odpowiedzi, nie? Dlaczego się dzieją pewne rzeczy, dlaczego mi się przydarzają. Nie? Eee, no więc yy, zabrałem się do tego po swojemu, czyli no, żeby pokonać wroga, to muszę go najpierw poznać. E, tak też uczyniłem. E, internet, no tak, wszystkie, ale też książki, bo to ważne jest. E, borelioza i tak dalej, wszystko co się z czym je, Chemia, biochemia, fizyka, no pewne zjawiska. Sam się też tym interesuję, więc bardzo łatwo w to weszłem, wniknąłem, nie miałem żadnych problemów. Ale <clears throat> no tutaj trzeba popatrzeć na sprawę szeroko, yy, ale też zatrzymać się często i popatrzeć wnikliwie, głęboko, bo tego wymaga po prostu uzmysłowienie sobie pewnych procesów. Mnie to tak, u mnie to tak przypykało. No i zacząłem się dowiadywać. Nie było to łatwe, dlatego że informacje na temat boreliozy są takie dosyć powierzchowne, lapidarne takie opisy. Często dochodzi się do punktu, w którym ale wciąż nic nie wiadomo, badania trwają, lekarze są jakiejś tam myśli, także niewiele jest się czego zaczepić. Są jakieś tam fora, na których ludzie się tam dzielą doświadczeniami, ale to są bardzo tam, bardzo niewiele tego jest i to tak. A każdy przypadek jest tak naprawdę bardzo wyjątkowy, odosobniony, no subiektywny też w wielu kwestiach, ale to bardzo złożona choroba jest i wpływa na bardzo wiele płaszczyzn w życiu, bardzo wiele warstw. Także wracając do samej choroby. No, więc tak zaczęła się moja przygoda trwająca zgoła już prawie trzynaście lat, uczenia się siebie, swojego ciała, choroby też jako takie, chociaż to już do pewnego momentu, i tego, jak z tym żyć. Powiem tak, żyć się z tym jakoś da, mm, aczkolwiek trzeba nauczyć się z tym żyć. No, e, zajęło mi to kilka lat dobre, takie, gdzie mogę powiedzieć, że to już jest e, z sukcesami utrwalone już pewne rzeczy są. To kilka lat zajęło mi e, ogarnianie tego. E, najpierw oczywiście, tak jak wspomniałem, literatura fachowa, różne opracowania, biologia, chemia, jak działa wirus, no, jak działa bakteria, gdzie ona się przedostaje i tak dalej, i tak dalej. No i to powychodziło mnie, bo to tak jak patrzyłem na to, co się ze mną dzieje, takie objawy na przykład, że właśnie te mimowolne drgania mięśni i to takich poszczególnych elementów, fragmentów, nie? Że na przykład teraz drgami ten, potem ten, a potem ten, a potem ten, innego razu ten, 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 ten. I to tak samoistnie wprowadza drgania. Ja to obserwuję, bo mam na przykład wyciągniętą kończynę, nogę do przodu i widzę, jak na przykład zaczyna mi bardzo się tak dygotać, tak jak nigdy przedtem, nie? I nigdy u nikogo nie widziałem takich drgań. Widzę taką, takie te, te, te trzęsawkę taką. No i próbuję ingerować tutaj mózgiem, mówię, przestań, przestań to robić, co ty robisz, nie? Wysyłam sygnał, komunikat mówiący zaprzestań, ale nic nie mogę zrobić, nic nie robię. W sensie nic nie, nie reaguje. To mi dało do myślenia wtedy. Bo dopiero musiałem ruszyć kończyną, na przykład, bądź tułowiem, bądź jakoś czymś tam. I to kilkakrotnie czasami, ażeby to drganie ustąpiło. Co mnie to tak uświadomiło? Tak mówię, kurczę. No tak, tutaj chodzi o, o, o przesył elektryczny, nie? Jest, bo sama choroba, bakteria, ona ma tendencję do tego, żeby odkładać się w, w komórkach glejowych, nerwowych, gdzieś w układach właśnie w tej tkance nerwowej. Pomijając też, odkłada się w chrząstkach, w stawach, właśnie w takich miejscach, dlatego są te bóle są, się pojawiają, te, te, te różnej maści, te łamania i z racji tego właśnie tam jest blokowany sygnał, trans, nie jest transmitowany sygnał elektryczny pomiędzy jednym a drugim, ażeby wykonać jakieś operacje, stąd na przykład niedowład, bądź pewne rzeczy, bądź sprzeczne informacje. Gdzieś są przebicia, tak? <clears throat> Gdzieś są przebicia, tak, zwa, tak zwane przebicia, nie? W transmisji tego sygnału. No tak jak na przykład ja miałem ten paraliż lewostronny i, i to ja czułem to, że to jest właśnie jakby blokowanie takie, bo to było takie mrowienie, tak jakby mnie odcinało od tego, nie? To nie było takie ciach, tylko czułem takie odcinanie od tego.
Więc, i, więc ośrodek sterujący, czyli czacha, ona wysyła sygnał, wysyła, wysyłany jest sygnał, żeby coś zrobić, dokonać jakąś czynność, albo żeby uaktywnić tam jakiś proces. Tylko problem jest z komunikacją właśnie, z cholerną komunikacją. Ach. I, i, i że to tak właśnie działa, że gdzieś tam ten sygnał mm, zanika. Ja to sobie uświadomiłem, że przecież okej, mnie na pewnym etapie ten sygnał gdzieś y, zanikł, w sensie nadal był y, wysyłany i była chęć odbioru, ale pomiędzy nimi nie mogło tego to nastąpić. I ale nastąpiło inną drogą w końcu, tak? To nie musiała być ta sama droga, mogła być już inna. I tak z bardzo wieloma procesami, które zostały przyblokowane, one zostały aktywowane potem, po, już po zażegnaniu tego największego, głównego yy, tam szczytu zakażenia, yy, znalazły sobie możliwe inne połączenia. Stąd też na przykład tak subiektywna yy, kwestia odbioru i percepcja rzeczywistości, która się zmienia. W moim przypadku bardzo, bardzo, bardzo zyskało to na intensywności. Często no, trzeba się było nauczyć z tym żyć. I do tego właśnie, no i, i właśnie, więc kontrola tej, i zanim ten sygnał, to wszystko tam, to są procesy, w które mogę ingerować i, i, i w każdym momencie, w pewnym sensie i do pewnego zakresu mogę się wtrącić, bądź mogę nadać jakiś nowy bieg czemuś. No i do tego punktu doszedłem właśnie w tym i od tego punktu tak naprawdę zacząłem jako tako rozwiązywać te różne dolegliwości, które mnie, które miałem. Na przykład właśnie kwestia tych drżeni różnych ustąpiła, dlatego że <coughs> z czasem zacząłem ćwiczyć, kiedy się to pojawiało, swoją koncentrację w zupełnie innym miejscu kładłem. No i tutaj bardzo ważna rzecz.
Dla mnie zbawienne tutaj okazało się być kwestia medytacji i, i, i kwestie rozwoju duchowego, gdyż no, tak patrzę na pewne sprawy, na tą też. I bez tego ciężko mnie osobiście wyobrazić sobie jakiś ruch do przodu, bo tu trzeba się bardzo, bardzo rozwinąć. Bo trzeba ćwiczyć, przynajmniej ja musiałem, muszę cały czas rozwijać pokorę i to w bardzo szerokim zakresie, nie? Akceptację pewnych rzeczy, także no to zmienia trochę, zmienia trochę optykę patrzenia na rzeczywistość. I tak na przykład jak miałem właśnie te napady takie, no te sercowe, mówię o tym na przykład. Jedną z moich dolegliwości głównych, najbardziej takich męczących, to są niekontrolowane skoki ciśnienia związane z taką akcją serca. To jest, kiedyś się to pojawiało dosyć często, nawet co dwa tygodnie, potem co parę tygodni, różnie. Przez pierwsze parę lat, no to dosyć, dosyć, dosyć sporo tego miałem. Kilkadziesiąt razy można liczyć bez problemu. Może więcej. E, Że nagle mam ciś- normalne ciśnienie, po czym nagle lecę na czterdzieści, na osiemdziesiąt, siedemdziesiąt, nie? I to jest zmierzone, bo parę razy w trakcie, kiedy ja po prostu odleciałem, bo nie sposób zachować przytomność w takich stanach naprawdę. A, także jest to gdzieś, jest, są, są, ponoto, są notatki na ten temat sporządzone. Albo odwrotnie, na przykład sto trzydzieści tam na siedemdziesiąt, sto czterdzieści na osiemdziesiąt, taki skok, po czym nagle znowu w dół. I ta amplituda cała, która się tutaj pojawia, jest najbardziej niebezpieczna dla mnie, bo no ten skok taki ogromny, jeszcze jak gdzieś idę ze środka i w dół lub w górę, to jeszcze pół biedy, to To jeszcze pół biedy, to jeszcze pół biedy. Ale jak na przykład robi się pik, po czym jest to, nie? Bądź odwrotnie, idzie w dół i znowu, tak? No to ta różnica tutaj powoduje, że ja nigdy, zawsze się, że boję się, czy moje serce to wytrzyma, bo jest to tak ogromne, potwornie męczące, potwornie męczące. Nigdy nie wiem, czy, ten, czy, czy, czy tym razem to serce mi nie stanie. Nigdy tego nie wiedziałem. Po paru razach zrozumiałem, że muszę się z tym pogodzić, nie? I tutaj właśnie ta kwestia medytacji oraz świadomości trochę działania samej choroby jest bardzo ważna, przynajmniej dla mnie, bo w takich momentach, stanach odkryłem, że dosyć wcześnie, że nie mogę się mocować. Jak to wygląda w moim przypadku tak, że ja na przykład tak jak siedzę tutaj teraz, coś mówię do was, ja mogę nagle puf, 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 puf. I ja spływam, nie? Mówiąc <laughs> kolokwialnie i tak spływam w tym momencie i nic nie mogę na to poradzić. No bądź w górę, nie? W górę trochę inaczej wygląda, ale może się powiedzieć, mogę zalać się zaraz od razu potem, drga, ja zastygam, topnieję, po prostu topnieję i wtedy najlepiej mnie nie ruszać i nic nie robić. Ja sam ze sobą do pewnego momentu próbowałem coś zrobić, ale się oduczyłem tego skutecznie, bo nie mogę nic zrobić. W sensie każdy ruch w tym momencie to może trwać kilka minut lub kilkanaście minut, taki stan. Po czym nagle robię, wstaję i mogę funkcjonować, nie? Mogę dalej na przykład przerzucać drwa. Nie ma problemu. Ale ten moment jest całkowicie wyjęty. Nie?
I to jest jeden z takich właśnie, z tych dolegliwości powikłań, które, które się pojawiają, które mam i taki to jest taki mój krzyż. I co odkryłem, że nie mogę z tym walczyć. W sensie, jeśli mnie, jeśli mnie to powala, przychodzi, bo wiem, że to przychodzi i odchodzi, nie? Tego, daj Bóg jeszcze, wciąż odchodzi. E, więc nie mogę się z tym szamotać, ani walczyć, w sensie jak mnie bierze, to nie, nie dam się, nie dam się, nie dam się, nie. Muszę się dać, muszę spłynąć i zrobić to w kontrolowany sposób, właśnie, żeby gdzieś głową nie przywalić, żeby nie spaść z czegoś, żeby zrobić to w dobrym momencie, tak? Mogę to rozciągnąć, mam kontrolę nad tym, żeby przez jakiś krótki ułamek czasu rozciągnąć to w sposób kontrolowany, tak? A potem pozostawić to swojemu biegowi i wtedy ja wychodzę ze swojej, z siebie trochę i wchodzę w rolę obserwatora, nie? Co się z nim dzieje? Nie ruszać go, zostawić go. Nie ruszać. Tak to wygląda i tak to wygląda. I wtedy właśnie spokój, zachowanie spokoju, równy oddech, który potrafi mi czasem mieć na przykład dwa, trzy oddechy na minutę. <coughs> Albo też pojawia, albo w drugą stronę też i na przykład hiperwentylacja się też pojawia. To już jest inna sprawa. To było wcześniej, kiedyś, teraz już tak nie jest. Teraz już tak nie jest. Teraz już to przebiega najczęściej tak łagodnie właśnie, że po prostu mnie powali i ja muszę jeszcze trochę po, pooddychać i wtedy już jest spoko. I to jest jeden z tych, z tych rzeczy, których się musiałem nauczyć kontrolować. No i właśnie tutaj ten, ten, ten prąd, no to, to czuć takie, to jest takie trudne do opisania, myślę, dla każdego, który to tak jakby właśnie opisać jakieś, nie wiem, takie zjawiska, to jest bardzo trudne, bo to, to jest subiektywne, chociaż często są bardzo zbieżne, są subiektywne, ale zbieżne często są te doświadczenia i opinie. Eee, no. Tutaj z czasem przez te trzynaście lat mi tam jeszcze podochodziło parę innych schorzeń, ale nauczyłem się takiej bardzo ważnej rzeczy, że no przede wszystkim w stosunku do, do siebie i do życia, no i stres. Stres tutaj jest bardzo, bardzo, bardzo ważnym czynnikiem, który należy wywalić po prostu ze swojego życia w jak największym stopniu.
Wiem po sobie, jak... Ja nie mówię tutaj o stresie, że się idzie do pracy i się dostaje tam jakiś stres, nie? Albo że jakieś pojedyncze takie impulsy stresujące, buch, trz, coś się dzieje, ale już jest rozkurczenie i to się rozchodzi, nie? Mówię o długim, przeciągającym się, takim rozciągniętym w czasie stresie, przy takim chronicznym. Ja wiem po sobie, że taki długi, dłuższy okres przeciągającego się stresu, jakiegoś takiego przytłaczania się czymś, bardzo szybko wyciąga ze mnie te różne schorzenia, dolegliwości różne. I one się nagle bardzo uaktywniają i dokuczają mi, nie? I jeszcze dodatkowo napędzają stres i tak dalej, więc trzeba się, muszę się trzymać od tego bardzo ostrożnie i delikatnie się tutaj poruszać, żeby nie wpaść w to, bo to jest takie błędne koło i ciężko się z tego później tak e, oswobodzić, nie? Kosztuje to bardzo dużo energii. Mm, I na dziś dzień y, przez te lata no, borelioza, znaczy powikłania, które mi przyniosła, z jednej strony traktuję jak cholerne przekleństwo, bo to męczy i w ogóle co to jest. Ale z drugiej strony w pewnym sensie traktuję to jako pewnego rodzaju błogosławieństwo, bo bardzo dużo się nauczyłem dzięki temu. Pchnęło mnie to do poznania siebie i pewnych tego, jak ja działam biologicznie, chemicznie, po prostu z punktu jako zwierzę, nie? Takie trochę. Nauczyło mnie to bardzo dużo pokory, doceniania małych rzeczy. No, jest to męczący kawałek historii. Każdemu, który ma, przychodzi przez podobne doświadczenia, powodzenia. Ale to są tak indywidualne przypadki, wiem o tym, że ciężko jest, żeby się spotkało dwóch takich samych.
No dobra, myślę, że na dziś dzień chyba skończę. Jestem w trakcie wywiadu, teraz robię sobie nowy wywiad po trzynastu latach na boreliozę. Zobaczymy, co będzie. Bo kurczę, męczące jest to parę rzeczy i... A z drugiej strony... Ach, no właśnie. <laughs> No to... To na razie, cześć.